Witajcie z tej strony Laska Gaming. A oto kolejny epizod w serii Moje Koszmary. Amnesia: A Machine for Pigs. Zapraszam. O! Co to jest? Czy mogę tam coś dać? Na przykład te pyszne szczurki. To jest chyba ta moja maszyna rzeźnicka. Dlatego maszyna dla świń. Okej. Jakiś obiektyw nowy? Nie. Z tym coś trzeba chyba zrobić. Dobra. Na razie jest spokój. Szafa oczywiście zamknięta. Do pokoju. Ej, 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 tu było gdzieś wyjście. Dobra, do pokoju trofeów. Co to za dźwięk? Fuck. Co się dzieje? Co to jest?
Hands are bleeding.
Co to jest?
I scrub and scrub, but the smell will not lift. How can I hold my children with these hands now? How can I kiss them good night with lips that have issued such instruction?
Coś ten gość zrobił, ale to chyba była halucynacja. Dobra, robi się strasznie. Dobra. Do pokoju trofeów. Pokój trofeów. Pokój trofeów. To jest zamknięte. Ładnie. Przyjemnie. Dobra, musimy znaleźć pokój trofeów i tam też będzie chyba przejście. O nie.
Ej, no, chodzę w kółko. Pokój trofeów. Trofeów pokój. Taki pokój, ale z trofeami. Gdzie jest pokój trofeów? No, tam gdzie są trofea, nie? Takie no, jestem w kółko znowu. Ej, to było otwarte? Otwarte. Tylko że teraz tu jest krew. Podążaj za jej krwią. Nie, nie było tu otwarte. W żadnym wypadku. Albo teraz tu się zamknęło. No, karwasz twarz. Nic tu nie ma ciekawego. Nie, to jest ten mój pokój. Nie wiem, może tu czegoś nie sprawdziłem. Nie mam pojęcia. Te drzwi chyba były zamknięte. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Te drzwi były zamknięte. Ale to chyba jakiś progres, prawda? O! O! Tutaj się otworzyły drzwi. Co to za głupie triki w ogóle, że tutaj się otwierają drzwi, tu zamykają.
I am off to market. I will cry all the way home. I will have none. I will have none at all.
Dobrze. Tylko sobie może troszeczkę ściszę, bo jednak jest trochę głośno. Dobra. Spokój z trofeami, ale to wygląda zupełnie... Tutaj ta krata się otwarła. To są te sławetne maszyny.
He's coming. Come on, Daddy.
Kto?
It's this way.
Dzieciaki! Nie wkurzajcie mnie. Stygnący i kurczący się metal trzeszczy. Zapewne to dziwna maszyna, o której opowiadał mi mój nowy przyjaciel. Jeżeli dzieci znalazły to miejsce, niewykluczone jest, że uradowane swoim odkryciem zeszły w dół. Niech tak będzie. Najwyraźniej moja ścieżka została już wyznaczona. Czas zejść fetu. Dobra.
Dzieci. Porządne drzwi. O! To się nawet dzieje trochę na zewnątrz. Co to? Mogę wejść, mogę wejść, mogę wejść? Proszę, proszę. Znowu ta świnia.
Come and see, Papa. We found an egg. A stone egg.
Kamienne jajo? Dzieci, co wyście paliły? I nie gadać mi, że to herbata. Fucking hell! Walka z wodą. Wyślij łowcę włóczęgów, palnij w głowę starca, utop go w beczce dżinu. Kiedy wszystko się wymiesza i z jego kości zrobi się dżem, wtedy wypijemy jego zdrowie. Miłe. Naprawdę bardzo miłe. What the fuck. Teraz jest ciemno. Ja wam to na YouTubie specjalnie rozjaśnię, bo ja sam tu gówno widzę.
Come on, slow coach. It's this way.
Dzieci! Nie denerwujcie mnie. Halo?
The shaking ground you feel is our attempts to clear the floodwaters. Treachery, Mandus. We were undone. Your children are trapped by this act. You must find them before it is too late.
Kto mówi?
What do you need me to do? How can I find them?
Kto mówi?
Always deeper, Mandus. Through the piston room and into the tunnels. Then find the bilge and flush the rotten water. I will help you where I can. But you must be swift, my little friend.
Dobra. Tak zrobię. Do widzenia. Czekajcie na moment. Muszę tylko coś zobaczyć. Okej, jeszcze chwilę mogę pograć. Dobra. Piwo. Wypijoki. Nie, to nie jest piwo, to jest... Bezpiecznik? Nie wiem. Zapamiętam, że tu jest. Oczywiście inwentarza tu nie mamy. Bo po co by nam był inwentarz w grze? Coś tu jest zepsute. Fuck. Dobra. Wszystko się wali, zrozumieliśmy.
What the fuck? Panie Beczko. Ktoś tu idzie. Jakaś maszyna. O, tu jest, tu brakuje. Łatwiej by było, jakbym miał inwentarz. Panowie z Chinese Room. To będzie chyba... To też się nada. Aha, najpierw muszę wyłączyć. A, dobra. Tak. A co tam mam? Intrygujące. Wrota są zbyt ciężkie, żeby je unieść. Są podnoszone za pomocą łańcucha okręconego wokół rury, która jest najprawdopodobniej obracana za pomocą silników połączonych z tymi przełącznikami. Ponieważ jednak bezpiecznik jest spalony, nie można uruchomić silnika. Wrota pozostaną barierą nie do pokonania. Już nie! Jakie wrota? Tu też był. Wszędzie one tutaj leżą. Tu. Dobra, to chyba to. Czemu to się blokuje? O, dobra. Nie mam takich skillsów w kręceniu. O! Co to dało? Czekajcie, tam jest jakaś zagadka. Dwie kulki i armatka. He, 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 he. Nie czaję. Dobra, tu się liny. Do góry i na dół. Te węzły, czy co to jest? Dobra, spuśćmy to na dół i przyjrzyjmy się temu. No, kręć się. Jak za dawnych dobrych lat, dobra. Dobra, to było wyjście. No nie wiem, co aktualnie zrobiłem. Czy uruchomiłem tą maszynę? Teraz uruchomiłem, no. Zapomniałem uruchomić maszynę. Wybaczcie.
Czy tu były te wrota? No nie. No dobra, no to idziemy poszukać owych wrót, które są barierą nie do pokonania. Żeby je pokonać. Coś blokuje. Aha, dobra, tam jest... Zatrzaśnięte są. No dobrze. Aha, dobra, te wrota. Nic tu nie widzę. <laughs> Co jest z tą jasnością w tej grze? Fuck.
Bandaged feet and eyes, small bones in the orchard.
Co?
I have carried this world on my back with its legs about me. Damn this wretched soul. I am given birth to nothing but machinery.
To świetnie, ale chyba się zablokowałem. Co to robi? Chyba dobrze, nie? To zrobiłem. Uruchommy tą maszynę. Chyba o to chodziło. Tylko nie jestem do końca pewien. Trzeba popchnąć ten wóz, żeby on zjechał i żeby rozdupczył. Chyba nie tak. Ale chyba po prostu musieliśmy tu wejść, żeby dostać się do dalszej części maszynerii. Tak, te drzwi się otworzyły. Dobrze, rozumiem, wszystko się rozpada. Dobra, do góry. O, kolejne bramy. Przynajmniej teraz wiem, które mam pokonać. Dobra, zobaczmy tu. O, jest, jest, jest. Tu też jest spalony. Spokój. Dobrze, rozumiem, wszystko się roz...
Czyżby pierwszy potwór? What the fuck? What the fuck? Von Heinberbach pisze o sile odycznej, podczas gdy ten ignorant i szarlatan Blawicki peroruje o duszy. Obaj kretyni. Pomyśleć, że jednostka mogłaby usiłować wspiąć się na takie wyżyny, nie brodziwszy pewno w wymiocinach i flakach, nie stanowiwszy na budowli poskładanej z kości. Montezuma był tym najmądrzejszym. Ale tu w naszych świątyniach ze stali byłem świadkiem, jak głowa odcięta od ciała człowieka niedługo wcześniej strawionego przez oszalały powóz, stratowanego przez oszalały powóz i zanurzona w substancji Brandenburgia otwiera oczy i woła: gdzie są moje nogi? Gdzie jest moje ciało? Przekraczamy właśnie barierę samej śmierci. Moja droga zmarła Lili, dla ciebie jest już za późno, ale obiecuję ci jedno. Ocalę nasze dzieci od śmierci, jeżeli będzie trzeba, wyszarpię je ciemności tą cudowną miksturą. Czyli już nam się nakreśla powoli fabuła. Co jest z moim tym? Nakreśla nam się powoli obraz fabuły. Tam coś jest. Tam coś jest. Ja nie chcę, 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 nie chcę. Ja tylko to biorę. I idę sobie. Spokojnie. Bez nerwów. Ja chcę tylko ten bezpiecznik. I go wsadzę. Takie małe... Co jest z tym? Tam coś jest. Chyba to miga, jak jest blisko potwór. Jak w Silent Hillu. Run like a boss, run like a boss. Dobra.
Follow us, Papa. We know the way.
Dzieci, już mnie denerwujecie. Naprawdę mnie denerwujecie. Się wszystko rozwaliło. Nie wygląda to dobrze.
Hold still, for God's sake, hold still, child. Don't let it get into your eyes. I'm going to rinse it out now. There. It will be fine. You just need to lie down. Enoch, look to your brother. How many times have I told you not to play in the cellar?
Przepraszam.
Dobra, otworzyło się tutaj. Tu mamy...
I told you he'd come.
Kto? Ja?
Extraordinary, quite extraordinary. And you built it all. Good God, man, you have been busy.
It is wonderful how tragedy focuses the mind. What else was I to do? Fall into grief, pine and fade in my hopelessness? Why not then simply die in that jungle amongst those dead temples?
Czyli nasze dzieci nie żyją, nasza żona nie żyje. Wszyscy nie żyją, on zbudował maszynę, żeby ich przywrócić do życia. A wcześniej był rzeźnikiem. Świetnie. Cool story, bro. A bo tam jest zamknięte, więc przesuniemy tą dźwignię. I wejdziemy do naszego schronu? Czy to jest zagadka? Wygląda na to, że przetwarzalnia chemikaliów stanowi jedynie część większego kompleksu. Majaki i gorączka wskazują mi drogę. Dokądkolwiek zaprowadzą mnie wołania moich dzieci, wejdę głębiej w ten dziwny świat. O co w tym chodzi? To się nie chce ruszyć. To tym bardziej. Tu są jakieś wskaźniki. O! Chyba teraz. What the fuck? Klimat jest świetny. Dobra. Co teraz? Teraz chyba to. Dobra. Nie wiem, co się dzieje. A, okej. Może mnie wypuścicie? Ej, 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 wypuśćcie mnie. Błagam, wypuśćcie. Dobra, chyba to trzeba wyłączyć. Okej. Dobra, możemy iść dalej. W głąb naszego domu? O co tu chodzi? O co tu chodzi? To jest bardzo niepokojące. Ładnie, przyjemnie. Światełko.
Dobra. Zobaczmy, czy to coś jest. Nope. O, kolejny etap. Obroża karki pętla. Z okna rozciągał się widok prawie do portu, gdzie wciąż wyciągano włosy z gettingów. Bóg jeden wie, co tam się stało, mówi gazeciarz. Mówią, że kogoś zamordowano. Na razie świetny klimacik, naprawdę. Coś niesamowitego. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie znajomym. Jeżeli podobał Ci się ten film, to zobacz moją całą playlistę z Amnesia, A Machine for Pigs albo inne moje produkcje, a ja się oddelegowuję. Na razie.